Władza niewątpliwie ma pełnię władzy. Jest strona rządowa, która posiada większość parlamentarną, jest prezydent, media są w rękach jakby władzy, większość biznesu najważniejszego jest w rękach władzy. Mamy do czynienia tak naprawdę z wielką siłą polityczną, czyli władzą i naprawdę opozycją, która nie ma takich instrumentów, ale ja namawiałem wszystkich przedstawicieli władz rządowych, że dzisiaj jest moment na to, żeby pokazać całemu światu, że trzeba ten system trochę poluzować. Są wzorce europejskie. Dać więcej przestrzeni wolności do budowania niezależnych NGO-sów, dodania przestrzeni wolnym mediom, do możliwości rejestracji partii politycznych, bo przypomnę, że partia Alga przez 4 lata nie może się zarejestrować, żeby jednak może zmienić ordynację i obniżyć próg wyborczy, aby do parlamentu nie dostało się 2 czy 3 partie tylko, które współpracują z rządem. Więc to jest przed nimi. Czy ten test Kazachstan wykona? Znaczy ja mam jedną nadzieję, że tragedia Zhanaozen pozwoli im zrozumieć, że to nie jest być może pojedynczy przypadek, że lepiej zapobiegać niż później leczyć bardzo negatywne skutki. I te skutki są przede wszystkim tragiczne i mam nadzieję, że one pozwolą wyciągnąć wnioski pozytywne. Tak o to będziemy apelować do prezydenta Nazarbajewa, aby szedł w kierunku jeszcze dalszej demokratyzacji tego kraju.
A ta rezolucja to kiedy miałaby?
Myślę, że ona będzie w przeciągu 3 miesięcy przyjęta. W przeciągu jednego miesiąca spotkają się projekty różnych grup politycznych rezolucji. Opracowanie potrwa około 2 miesięcy, czyli w granicach 3 miesięcy będziemy mieli do czynienia już z gotową rezolucją. Ale to będzie też moment, kiedy będziemy monitorować na bieżąco procesy przedstawicieli opozycji i procesy w stosunku do niezależnych mediów, więc myślę, że akurat rezolucje będą w dobrym momencie, aby ten nacisk polityczny wywrzeć na to, aby sąd, prokuratorzy i też jakby władza powiedziała, ok, kolejny krok przed Kazachstanem to jest krok w kierunku demokratyzacji, a nie w kierunku jeszcze większych obostrzeń w stosunku do wolnych mediów i opozycji.
Mhm.
A w jaki sposób będzie prowadzony monitoring? Jakie instrumenty macie do tego?
Znaczy, przede wszystkim mamy delegację do spraw Azji Środkowej i Kazachstanu, a więc posłów, którzy pracują w tej delegacji, którzy się bardzo tym interesują. Po drugie, to jest kwestia współpracy z opozycją kazachską, z wolnymi mediami i NGO-sami, które tam są i są bardzo prężne. Chociaż nie mają wielkiej siły, to są prężne. I po trzecie będzie to oficjalne jakby też oficjalne działanie ze strony pani Catherine Ashton, która przecież wraz z parlamentem prowadzi tą politykę jakby w kierunku jakby usankcjonowania praw człowieka. Więc tutaj i Komisja Europejska, i Parlament Europejski będzie mówił jednym głosem.
A czy pan rozmawiał tam głównie na szczeblu lokalnym z ludźmi, czy również jakoś na szczeblu bardziej centralnym?
To była wizyta poświęcona punktowo wizycie w Almaty i tam prowadziliśmy rozmowy z przedstawicielami prokuratur, jak wspomniałem. Natomiast szczebel rządowy, ale i regionalny, ten najwyższy, to były spotkania właśnie w Aktau z Akimem i w Zhanaozen z Akimem, którzy naprawdę wyrazili chęć współpracy. Mam nadzieję, że te ważne deklaracje staną się faktem.